Krzysiu,
Czerwonym? Pomarańczowy? Okej.
I zaraz zepsuję, i zaraz zepsuję. Już zepsuł.
Szary nie pomarańczowy.
Ale to Maria.
Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej prezydenta Elbląga pana Witolda Wróblewskiego. Dzisiejsze spotkanie, tak jak już Państwo widzą, dotyczy zmian organizacyjnych w Urzędzie Miejskim w Elblągu. W spotkaniu z Państwem oprócz Pana Prezydenta uczestniczy sekretarz miasta pan Artur Zieliński. Oddaję głos Panu Prezydentowi.
Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji. Chciałbym dzisiaj przedstawić mediom zmiany organizacyjne w Urzędzie Miejskim. Dzisiaj od rana były również spotkania z zainteresowanymi osobami i dzisiaj mówiąc to, co wcześniej zapowiadałem w kampanii wyborczej, że przedstawię propozycję i wizję funkcjonowania Urzędu Miejskiego. Chcę Państwu to zaprezentować. Myślę, że główną ideą to jest sprawna i efektywna realizacja zadań jako narzędzie i wzrostu gospodarczego, i poziomu życia mieszkańców. I Urząd Miejski jako nowoczesna organizacja zorientowana na najwyższą jakość pracy. I nowoczesna organizacja to profesjonalna, sprawna i tańsza instytucja i to jest ten element, który bierzemy pod uwagę. Wielokrotnie mówiłem o sytuacji finansowej miasta, w jakiej się znajdujemy i stąd też reorganizacja, która ma na celu obniżenie kosztów bieżących, czyli optymalizację wydatków bieżących, jak i bardziej efektywne wykorzystanie Urzędu Miejskiego. I to dotyczy to dotychczasowej struktury Urzędu Miejskiego. Myślę tu o nadmiernie rozbudowanej kadrze dyrektorskiej oraz